Masz coś do powiedzenia.
Ja nie mam wiele do powiedzenia, tylko teraz nie wiem, chyba będę protestował, żebyś mnie tak nie traktowała po prostu.
<laughs>
Przyjmą nas chlebem i solą, czy też pięścią i kamieniem? Demonstruję i objaśniam. Tam siedzi Ewa. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy wielką wyprawę tak naprawdę. Opuszczamy tą oazę spokoju u Krzysztofa, bardzo przyjazną, i jedziemy na front właściwie. Jedziemy do Siem Reap. Tam wiadomo, że to jest matecznik polskich youtuberów w Kambodży. I się zastanawiamy, jak zostaniemy przyjęci, czy przyjmą nas chlebem i solą, czy też pięścią i kamieniem. Wiadomo, tam w tym cieniu tych prastarych świątyń z każdego zaułka można wyczuć macki kambodżańskiej ośmiornicy. Czy wplączemy się w wojnę polsko-polską? Czy wystąpimy na arenie tych sporów, gdzie afera goni aferę? A być może uda nam się wprowadzić jakiś rozsądek i spokój do tego miejsca. Zobaczymy. Trzymajcie za nas kciuki. Nie wiemy, co się będzie działo. Naprawdę nie wiemy. Jesteśmy trochę przerażeni.
No, strach się bać, słuchajcie.
Strach się bać. Damy radę. Zostańcie z nami.
Wczoraj się dowiedziałam, ale wczoraj tego nie nagrałam. Dowiedziałam się, że Alan chciałby być jak kot.
Czemu chciałbym być jak kot?
<laughs> Taki gibki i sprężysty.
Co ty w ogóle opowiadasz za historię?
<laughs> Joga.
Jaka joga? O czym ty mówisz, Ewa?
Joga te sprawy. No wykrętasy takie na różne strony. Taksówka jest, żegnamy się z naszymi wspaniałymi
Dziękuję za wizytę.
Gospodarzami.
gospodarzami. Tak, dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękuję za wizytę. Pozdrawiam się na przyszłość. <clears throat> Ja oczywiście chrypka jeszcze z wodospadów mam.
No.
Wrzucam te wodospady w cholerę.
Nie jeździ więcej nad wodospady.
<laughs>
<laughs>
Dobra, zabieram kaskową.
Także miło było.
No, nam było bardzo miło. Dziękujemy bardzo.
No co, trzymajcie się. Siem Reap, nie dajcie się rekinom.
Tam może być ciężko, tam może być ciężko, ale damy radę.
Nie dajcie się rekinom, nie dajcie się
Thank you so much.
Delfinum.
Thank you so much.
Oh, thank you. See you.
Thank you. See you.
A Sina gdzie? Znowu się chce wystrzelić na Marsa, czy jak?
Come on, Sina. Give me a hug.
Tak.
Patrz.
Dobra.
Filmuj, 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 jak podrywam Sinę.
O! Pokaż, pokaż.
Once again.
O, look. <laughs> Okej. Okej, thank you so much. To jest chyba jakiś podarunek dla Buddy. Słuchaj, tu jest woda. Tu są szprotki. Mleko słodzone, makarony jakieś.
Trzcina cukrowa?
Nie wiem, tak? Może, ale jakieś miękkie to jest.
Nie wiem, co tam jest.
I coś, co jest butan. Nie wiem, tak?
Cukierki.
Ty, to tutaj tak to będzie dla Buddy wszystko.
Ale bananów nie ma.
Bananów nie ma. Banany są suszone tam obok. <laughs> Albo niżej jakieś. Co to są jakieś chips, ale to jakieś dziwne.
Chipsy, kochanie. Ale nie bananowe, to się nie liczy.
No nie. <laughs> Nadeszła ta godzina prawdy. Te minuty, które nam za chwilę wszystko powiedzą.
Słuchaj, daj się rozpakować, daj się rozpakować. Z plecakami będę więcej.
Dobrze. Aha, no dobrze. Bym powiedziała porzuć te plecaki, ale nie powiem tak, bo szkoda by było tych nowych laptopów.
Czekaj, mam. Mam, uwaga.
Widzimy się za chwilę. Już? Jesteś gotowy?
Nie, jeszcze nie, jeszcze szukam. Patrz.
Patrz. Uwaga. Już za chwileczkę.
500.
Poczekaj chwilę. Pokaż, co tam masz. 500.
Wkładam.
Wkładaj. I co teraz?
Nie wiem, teraz chyba wstaję.
Ej, weź wypuść powietrze.
Ale co wypuść powietrze?
Wypuść powietrze.
Co to zmieni?
Żebyś był lżejszy, nie? Łomatko, co to jest? W skali brakuje. <laughs>
Jakie skali brakuje? Na ciebie w ogóle nie chcę mierzyć.
Dobra. Mamy. Ewidencja jest. Jesteśmy na dworcu autobusowym. Czekamy, mamy autobus dokładnie za godzinę i 20 minut. Więc musimy poczekać. A ty wypatrzyłam, że pani robi jakieś napoje.
Odmierza coś w butelce po coli, wlewa do plastikowych butelek. Będzie dopełniała to pewnie wodą. Z tego co wiem, to właśnie w tych autobusach, co będziemy jechać, mają podawać jakieś napoje, mają podawać jakąś herbatę lub kawę i jedzenie. No właśnie. Poszedł dopytać.
Kawa, to jest kawa. Nalewa kawę i pewnie lód pewnie będzie później wsypywać.
Tak?
Tak.
A woda nie?
Wodę pewnie też.
Tak? Czyli to jest co, taka bardzo mocna kawa wtedy, czy co?
Nie wiem. Tak, wydaje mi się, że to jest taka esencja kawa, bardzo mocna, bardzo mocna i później doleją do tego mleka, lodu i będziesz miała kawowy zimny napój.
<laughs> Czyli to, co dostaniemy w autobusie pewnie.
Pewnie tak.
<laughs> No dobrze, spróbujemy, zobaczymy. <laughs> Chciałam dodać, że bilet z Phnom Penh do Siem Reap kosztuje nas 16 dolarów.
Od osoby.
Będzie jechał od osoby, będzie jechał 6 godzin i z informacji, które dostaliśmy, to będzie mieć właśnie, tak jak mówiłam, napoje, jakieś kawa, herbata na dzień dobry. Później będzie jakieś jedzenie, czyli to będzie jakiś ryż zamówiony z czymś albo makaron, nie wiadomo co to będzie, musimy <laughs> zobaczyć.
Zobaczymy, zobaczymy. 16 dolarów nie są pieniądze, dojedziemy.
Chyba ktoś nie pojedzie. Pożegnamy tego pana teraz tam, tak? <laughs> Nawet nie wie, co ja mówię. Stoi chłopaczyna z dwoma dużymi walizkami. No i dobrze, ktoś musi, nie? Ciężkie, aż się normalnie samochód tutaj przygiął. Jednak niespodziewanie nadszedł. <laughs> Przykleił się i do mnie. Już mówię mu, chłopaku, przesuń się na lewo. Tam masz dwa miejsca wolne. Ale nie, <laughs> musi koło mnie.
Nie.
Dobra, samochód mamy, autobus mamy taki. Dużo nas nie ma, jest na razie 4 osoby, czyli 5 z nami. Pewnie będzie ktoś więcej. Zobaczymy, jak to wszystko nam pójdzie. I odezwiemy się pewnie z Siem Reap, chyba że ma Olaniasty coś do powiedzenia.
Ja nie mam wiele do powiedzenia, tylko teraz nie wiem, chyba będę protestował, żebyś mnie tak nie traktowała po prostu.
<laughs> Znaczy, I tak.
Już widzowie dobrze wiedzą, jak ty mnie traktujesz. Motor ucieka. Autobusik chce zostawić po prostu. Przykleił się do mnie, przykleił się do mnie. Ty uważaj, żeby się coś do mnie nie przykleiło w tej Kambodży.
Dajcie znać, co o tym myślicie.
My dalej w drodze, krajobraz jak na razie sielski. Jedzie się dobrze. No ale jeszcze kawał drogi przed nami. Tak jak wspominałem, krajobraz sielski, aczkolwiek musimy cały czas mieć w pamięci, że zbliżamy się do Mordoru. No to tak. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Noc ciemna zapadła, a my dalej w drodze. Świateł nie ma, nic nie widać. Nie wiem, czy mnie będzie widać. Tu obok mnie siedzi Ewunia w swojej poduszeczce. No jeszcze trochę mamy do tego Siem Reap. Oj, odezwiemy się, jak już będziemy na miejscu po prostu. Trochę zmęczeni. No ale dajemy radę, dajemy radę. Jesteśmy w drodze.
Jechaliśmy busem Biraka i miało być tak pięknie, miały być monitory na siedzeniach, miało być więcej miejsca przy nogach, a niestety monitorów nie było, więcej miejsca nie było. Dostaliśmy wodę.
Wyszło jak zwykle.
Stoimy, rozglądamy się, rozglądamy się i musimy sobie teraz znaleźć następny środek transportu, żeby 2 kilometry podjechać do hotelu. Pewnie znajdziemy jakiegoś pana tuk-tuka.
Ja myślę, że trzeba się rozejrzeć za jakimś opancerzonym tuk-tukiem.
Tak, ponieważ mamy dwie ciężkie walizki i mamy jeszcze dodatkowe torby. Więc musi być coś wyższego, większego.
No i czuć grozę, czuć grozę w tym miejscu.
Jaką grozę?
A macki ośmiornicy tu nie sięgają?
A, no Boże święty, matki ośmiornicy, Jezu, tak jest.
Boże, Boże, co ty byś zrobiła, gdyby nie ja?
Tak, przypomniałeś mi to. Nie wiem, czy będę spać w nocy. Trzymajcie się.
Szczęśliwie dotarliśmy do hotelu. Tutaj się właśnie ogarniamy. Nasz pokoik wygląda tak. Proszę bardzo. Coś zgubiłaś? Co zgubiłaś? Tam pod łóżeczko ci spadło. Tak wygląda nasz pokoik. Tu mamy jakieś takie nawalizki, szafy, jakieś inne pierdoły. Biureczko, telewizorek, lustereczko. Hello! No i łazienka oczywiście.
Proszę bardzo, okienko, łazienka, prysznic jest. Czegoś więcej człowiekowi do szczęścia potrzeba. A teraz spadamy coś zjeść, bo jesteśmy głodni po podróży straszliwie. Dobra, lecimy. Jest dosyć ciemno, więc pewnie będę to pokazywał jeszcze raz jutro. Ale tak, przed pokojem mamy takie patio do posiedzenia. Proszę bardzo. Z balkoniku. O, Ewunia już zeszła na dół. Nie wiem, czy ją tam widać, macha do nas. A ja idę ją gonić, bo musimy naprawdę coś zjeść. Ale mówię, hotelik jest całkiem przyjemny, proszę bardzo. Ulokowali nas na pierwszym piętrze. Nie jest jakoś bardzo wysoko, także jest ok. Co dalej mogę wam pokazywać? To idziemy po korytarzyku, pojedziemy po korytarzyku, proszę bardzo. I dochodzimy do tej hotelowego ogrodu. Tu mamy jakieś sobie cuda niewidy. Hello? Restauracyjka podobno. Tu mamy wodę. Proszę bardzo. Milutko, ładniutko. No i oczywiście basen. Żeby nie było. A teraz lecimy, lecimy, bo głód nas zabija. Dobra, lecimy do chyba wszystkim znanej restauracji Temple Design Restaurant. Pewnie wiele razy widzieliście ją w kambodżańskim uniwersum. No i teraz jedziemy tam my. No to mamy nasz pierwszy posiłek w Siem Reap. Zamówiliśmy cordon bleu z fryteczkami. Proszę bardzo. Demonstruję i objaśniam. Tam siedzi Ewa. Tutaj nasze jedzonko. Na pewno będzie pyszne. Proszę bardzo, Ewa ma to samo.
Jak zwykle. Hej. A głodna jest.
Jak zwykle Ewa skopiowała to, co ja chcę jeść.
Smacznego.
Najedzeni. Wracamy do hotelu. Trzeba się położyć spać, bo naprawdę wykończeni dzisiaj jesteśmy. Także mówimy wszystkim chyba dobranoc, tak?
Dobranoc.
Dobranoc.